Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak można delikatnie, bezpiecznie i efektywnie popracować z przejściem szyjno-potylicznym. Mam tutaj na myśli przede wszystkim układ mięśniowy, czyli mięśnie podpotyliczne, do których należą mięsień prosty tylny głowy większy i mniejszy oraz mięsień skośny głowy górny oraz dolny. Będziemy pracowali z całym tym obszarem i będzie nas on interesował przede wszystkim dlatego, że mimo tego, że mówię teraz o aparacie ruchu, jest on bardzo mocno związany zarówno z naszym układem autonomicznym, ale też z naszym układem pokarmowym. Dlaczego tak jest? Przede wszystkim dlatego, że wielokrotnie to już zbadano sekcyjnie, że te mięśnie i ich tkanka powięziowa oddaje bardzo dużo włókien do znajdującej się wewnątrz opony twardej, która otacza oczywiście nasz centralny układ nerwowy. Z tej racji, że z tego przejścia szyjno-potylicznego wychodzą nam też nerwy czaszkowe, między innymi nasz ulubiony bohater, nerw błędny. Mamy tutaj też dosyć bogatą tkankę naczyniową, to pracując z tym obszarem bardzo często możemy zauważyć u naszych pacjentów pojawiające się wrażenie takiej błogości, zmniejszenie napięcia w całym ciele. Czasami pojawia się też jakieś burczenie w brzuchu, co może być właśnie odzwierciedleniem zwiększenia aktywności nerwu błędnego. Sam ten obszar posiada też troszeczkę inne unerwienie, to już bardziej somatyczne, przede wszystkim splot szyjny, który w dużej mierze zaopatruje czuciowo potylicę. Dlatego ta technika będzie też bardzo przydatna, warta do rozważenia u pacjentów skarżących się na bóle głowy, często też o takim charakterze napięciowym, przede wszystkim w obrębie odcinka szyjnego górnego i potylicy. Więc ten obszar zarówno u pacjentów z dysautonomią, z zaburzeniami trawienia pojawiającymi się, ale też właśnie z takimi bólami głowy, będzie warty ten obszar do zbadania i wprowadzenia tej bardzo prostej, fajnej terapii. Także przejdźmy do dzieła. W porządku. Także zacznijmy sobie tylko do, od y, takiej ogólnej anatomii tego obszaru. Y, poszczególnych mięśni, gdzie one tutaj się rozkładają, na ten moment mniej nas to interesuje, dlatego że nie będziemy ich w szczegółowy sposób palpować. Musimy też brać pod uwagę, że to jest bardzo głęboka y, warstwa tkanki mięśniowej. Y, Pokażę Ci zaraz jeszcze na chwilkę, na takim praktycznym już, na żywym przykładzie, jak rozpoznać, czy jesteśmy na mięśniach podpotylicznych. Niemniej jednak interesuje nas obszar od potylicy do wyrostka kolczystego C dwa, co jest bardzo ważne. Będziemy starali się ułożyć nasze palce wzdłuż tej krawędzi potylicy I teraz tutaj wydaje się, że mamy tego miejsca bardzo dużo. No musimy też pamiętać o tym, że jeśli to wszystko jest wypełnione tkanką łączną, to ten obszar będzie dosyć ciasny i jeśli ułożymy palce w odpowiedni sposób, to prawdopodobnie pod palcem yy, środkowym i ewentualnie palcem serdecznym będziemy też czuć wyraźnie wyrostek C dwa. To jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że to jest ta wysokość, dlatego że yy, nasz pierwszy kręg C jeden nie posiada wyrostka kolczystego. W porządku, także weźmy już się teraz do pracy na prawdziwym, żywym przykładzie. Ok, także przejdźmy teraz do lokalizacji obszaru przejścia szyjno-potylicznego. Więc będę chciał ułożyć opuszki moich palców na łusce potylicy. Czyli będę starał się zaraz za uchem znaleźć kość skroniową, jest dosyć mocno wystającą kością, znajduje się tuż pod skórą i następnie przechodzę w stronę do leżanki, w dół, w stronę do linii pośrodkowej ciała, cały czas trzymając kontakt z kością. Wtedy będę miał pewność, że jestem jeszcze na potylicy i kiedy wejdę tutaj w taki obszar, w którym mam dołek, to już będę wiedział, że jestem zaraz za ścięgnem mięśnia M O S i ten dołek jest miejscem, w którym chciałbym umieścić opuszek mojego palca wskazującego. Tak? Dokładnie to samo robię po stronie przeciwnej. Następnie zaraz za opuszkiem palca wskazującego znajduje się oczywiście palec środkowy. Również stara się on znaleźć jeszcze krawędź potylicy i staram się czubkami moich palców wejść jak najgłębiej w tkanki miękkie szyi. Czyli jednocześnie opuszek jest jeszcze oparty o, ko- o kość, a czubek palca już ma tutaj kontakt tylko z tkankami miękkimi. Następnie palec serdeczny znajduje się zaraz za nimi i najprawdopodobniej, mając jeszcze kontakt z potylicą, uda Wam się tym palcem, ewentualnie też palcem środkowym, znaleźć dosyć twardą część kostną. To będzie wyrostek kolczysty C dwa. Cała technika będzie teraz polegała na upewnieniu się, czy jestem w dobrym miejscu i na zostaniu w nim przez dłuższą chwilę. Ewentualnie będziemy tutaj zaraz dokładać lekkie ruchy oscylacyjne. Jeśli będę miał kontakt z tkankami mięśni potylicznych, na których mi tutaj bardzo zależy, to powinno zmieniać się napięcie pod moimi palcami w momencie, kiedy poproszę moją pacjentkę o ustawienie oczu do góry bądź w dół. Także poproszę Cię teraz, Monika, jakbyś tutaj chciała popatrzeć na mnie. Ok. I teraz na swoje stopy. Ok, dobra, więc mam wrażenie, że faktycznie to napięcie w tym obszarze mi się zmienia. Na pewno jestem w takim razie w kontakcie z mięśniami podpotylicznymi. Więc mogę tutaj zostać i czekać pomału na stopienie się napięcia, które mam pod palcami, do momentu, kiedy poczuję, że opieram się już o tylny łuk C jeden. Ewentualnie, jeśli nie czuję, że zachodzi to jakakolwiek zmiana, to mogę dołożyć leciutki ruch oscylacji. Czyli niejako jakbym chciał pociągać całym obszarem potylicy delikatnie w swoją stronę, niejako troszeczkę rozbujać te tkanki. Teraz oczywiście przerysowuję ten ruch. W rzeczywistości jest on bardzo mały na małej amplitudzie ruchu. Ok, także jak widzisz, technika jest bardzo prosta, wydaje się wręcz intuicyjna do wykonania. Jest też bardzo bezpieczna, robimy ją pomału, na bardzo małej amplitudzie ruchu, o ile w ogóle on tutaj występuje. Ma stosunkowo niewiele przeciwwskazań, u większości osób bez problemu możemy ją wykonać. Jedyne, co powinno tutaj zwrócić naszą uwagę, żeby nie odchylać daleko głowy naszego pacjenta w trakcie wykonywania tej techniki. Fajnie, gdyby głowa miała możliwie neutralne ułożenie. Powinno nas zaniepokoić tylko pojawienie się oczopląsu, zgłoszenie złego samopoczucia ze strony naszego pacjenta. Większość przeciwwskazań to są tak naprawdę przeciwwskazania ogólne do wykonywania terapii manualnej. Jeśli chcesz zobaczyć jakieś kolejne materiały dotyczące właśnie terapii manualnej autonomicznego układu nerwowego, czy też terapii wisceralnej, które mam przyjemność prowadzić w formie szkoleń tutaj u nas w NeuroProjekt, to oczywiście zapraszam Cię na te szkolenia, ale zostaw też tutaj na YouTubie nam łapkę w górę, komentarz, możesz napisać jakąś sugestię, o jakim obszarze chcesz obejrzeć jakiś materiał. Na pewno wezmę to pod uwagę w trakcie nagrywania następnych filmów. Do zobaczenia w następnym. Cześć!